Witam, Jacek Oskiera z tej strony. W tym kolejnym wideo pokażę Ci, jak teraz tą bazę danych, w której zrobiliśmy kopię na starym serwerze, jak ją wgrać teraz tutaj na nowym hostingu, na nowym serwerze, żeby przenieść wszystkie dane swojego bloga. Na początek, ponieważ ja jeszcze tego nie zrobiłem, muszę tutaj na nowym hostingu, gdzie teraz będę trzymał swojego bloga, muszę tutaj w ogóle podpiąć swoją domenę, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Więc wszedłem do cPanelu. Teraz tutaj muszę wejść w domeny podpięte. To będę miał <clears throat> tą domenę jacekoskiera.pl. Główny katalog plików, tak. OK. Mamy wszystkie dane. Domena będzie w katalogu oczywiście public HTML, jacekoskiera.pl i dodaj domenę. Pokazał się komunikat, że domena Jacek Oskiera została stworzona. To, co teraz trzeba zrobić, to muszę na tej domenie Jacek Oskiera wgrać WordPressa. Pamiętaj, jeśli miałeś bloga na WordPressie, to najpierw musisz wgrać teraz na nowym serwerze WordPressa, zanim zaimportujesz bazę danych. A więc wgrywamy WordPressa. W tym celu musimy tutaj w cPanelu na nowym hostingu przejść do oprogramowania. Czasami to będzie Softaculous. Tu akurat na tym hostingu nie ma Softaculusa, ale jest Fantastico. I <clears throat> tutaj to oprogramowanie również pozwala mi wgrać WordPressa. I tu, jak widzisz, otworzyły się wszystkie narzędzia, które tutaj są dostępne i między innymi, jeśli chodzi o blogi, mamy WordPress. A więc klikam i tutaj mamy do wyboru nowa instalacja, więc klikamy. WordPress będzie zainstalowany tutaj niejako w subdomenie Jacek Oskiera. I teraz musimy tutaj uzupełnić te wszystkie pozostałe dane. OK. I jak mamy to wszystko wpisane, klikamy instalacja WordPress. Tu mamy krok drugi z trzech, informujący nas, że będzie utworzona nowa baza danych i klikamy zakończ instalację.
Ok, mamy informację, że wszystko już zostało utworzone. Tutaj można poprosić o wysłanie maila ze szczegółami instalacji właśnie na swoją skrzynkę mailową. Więc dobrze jest to zrobić, żebyśmy te dane po prostu mieli. Ok. I na koniec informacja, że szczegóły instalacji zostały wysłane na moją skrzynkę. A więc WordPressa mamy już zainstalowanego. Jak to zrobiliśmy? Możemy przejść teraz tutaj do kreatora baz danych i wgrać tą bazę danych naszego bloga. Więc przechodzimy do baz danych, phpMyAdmin i otworzyła się nasza baza danych. Mamy tutaj dwie bazy danych. Ta pierwsza jest do mojego wcześniejszego bloga, którego tutaj instalowałem. Ta druga jest właśnie do mojego teraz tego nowego bloga Jacek Oskiera. A jak można to łatwo sprawdzić? Otóż można to właśnie sprawdzić, wchodząc tutaj w tą bazę danych i tutaj w ten parametr WP Options i tutaj widzisz, mamy nazwę bloga. Więc w ten sposób możesz sprawdzić, do którego bloga jest ta baza. A więc to, co teraz trzeba zrobić, musimy wgrać naszą bazę danych, naszego bloga właśnie tutaj. A więc musimy usunąć teraz to wszystko, co tutaj jest po tej instalacji WordPressa. Więc klikamy zaznacz wszystko i wybieramy usuń. Tu pyta, czy na pewno chcemy to zrobić. Klikamy tak i w tym momencie już nie mamy tej bazy danych i musimy teraz zaimportować bazę danych, której kopię zrobiliśmy we wcześniejszym kroku, we wcześniejszym wideo. Więc klikamy import i tutaj wyszukujemy naszą bazę z naszego dysku, a więc klikamy przeglądaj i mamy ją na pulpicie w folderze, który żeśmy sobie utworzyli, kopia Jacek Oskiera i tutaj Mamy bazę tą właśnie zgraną, więc zaznaczamy i klikamy otwórz. Jak to zrobiliśmy? Tutaj zostawiamy te wszystkie parametry, tak jak one są i klikamy wykonaj. Nasza baza danych w tym momencie się wgrywa. OK, już nasza baza wgrała się pomyślnie, w związku z tym już bazę mamy zaimportowaną. To, co teraz należy zrobić, to przekopiować resztę plików naszego bloga. Więc wchodzimy sobie w pliki, w menadżera plików, otwieramy katalog główny i tu mamy naszą domenę, więc otwieramy i tu mamy katalog WP Content, który musimy podmienić właśnie na ten, gdzie mamy zgrane pliki swojego bloga. A więc ten katalog musimy po prostu WP Content usunąć. Potwierdzamy. Po usunięciu tego katalogu WP Content możemy teraz przesłać ten właśnie folder, kopię naszego folderu, naszego bloga tutaj na serwer. Jak to zrobić? Ja korzystam z takiego programu, który się nazywa FileZilla. Wpisujemy nazwę naszego serwera, gdzie chcemy te pliki wgrać. Muszę tutaj wpisać nazwę katalogu głównego jacekos.web.pl, więc to jest mój hosting web.pl. To jest mój główny tutaj login do hostingu i strona jacekoskiera.pl. Dlaczego tak? Dlatego, że jakbym wpisał tutaj serwer jacekoskiera.pl, to otworzyłby mi się mój stary blog, pliki na moim starym blogu. A ja chcę otworzyć teraz oczywiście tutaj te katalogi i pliki na nowo tworzonym blogu. Nazwa użytkownika i cPanel, szybkie łączenie i jesteśmy. Public HTML, Jacek Oskiera i tu musimy wgrać właśnie nasze pliki z katalogu WP Content.
A więc musimy znaleźć ten katalog tutaj u siebie na komputerze. A więc mamy go na pulpicie, tak. Kopia Jacek Oskiera jest tutaj i tutaj mamy WP Content. Więc to, co teraz robimy, klikamy lewym przyciskiem myszy na tym katalogu i przenosimy go tutaj na wolne miejsce, zwracając uwagę, żeby tylko nie był zaznaczony żaden z tych folderów, bo wtedy się skopiuje do tego foldera. Więc musimy być tutaj gdzieś na tym pustym miejscu i puszczamy lewy przycisk myszy. I to, co się teraz dzieje, jak widzisz tutaj, kopiują się poszczególne pliki i to teraz no może chwilę potrwać, dlatego że jak widzisz, plików w kolejce jest ponad 7000. Udane transfery dopiero jest kilka, tak? A więc <clears throat> to po prostu teraz trwa kopiowanie tych wszystkich plików z mojego bloga. Więc możesz sobie spokojnie zrobić kawę. W prawym dolnym rogu tutaj masz informację, ile jeszcze megabajtów zostało. No tu u mnie pokazuje, że jeszcze prawie 200 megabajtów, więc to po prostu trochę potrwa. Ok, to co jeszcze musimy zrobić, to żeby nasza domena była widoczna na naszym nowym serwerze, to musimy zmienić przekierowanie DNS-ów. <clears throat> Ponieważ teraz te DNS-y wskazują jeszcze na stary hosting, musimy je przekierować na nowy hosting. W tym celu u swojego dostawcy internetowego, na tym hostingu, gdzie przenosisz domenę, znajdź, jakie są dane DNS-ów właśnie do przeniesienia do domeny i jak już to będziesz miał, musisz zalogować się do swojego dostawcy domen, gdzie masz zarejestrowaną domenę i tutaj jak masz listę domen, <clears throat> jak widzisz, tutaj mam domenę Jacek Oskiera. Ona w tym momencie wskazuje na serwery GVO, a muszę ją przenieść na serwery webd.pl, tak jak mam już tą domenę Zacznij Biznes przeniesioną. W związku z tym zaznaczam domenę Jacek Oskiera, wybieram tutaj z listy rozwijalnej te serwery. Wcześniej oczywiście, jak przenosiłem tą poprzednią domenę, to dodałem sobie tutaj te serwery, te DNS-y właśnie hostingu web.pl, więc teraz je wybieram i mam zaznaczoną opcję zmień delegację domeny i klikam w tym momencie, zatwierdzając tą zmianę.
Ok, konfiguracja domeny Jacek Oskiera została pomyślnie zmieniona. Oczywiście to nie stanie się od razu. Zwykle w ciągu 24 godzin ta delegacja domen już działa, a więc już na nowym hostingu ta domena będzie widoczna. Czasami ten proces może być trochę dłuższy, powiedzmy do 48 godzin. No i jeśli minęły już te 24 czy 48 godzin, DNS-y zostały przeniesione. Możesz zalogować się na swojego bloga, na swój adres, tak jak w moim przypadku jacekoskiera.pl i jak widać blog został poprawnie przeniesiony. Wszystko się wyświetla <clears throat> tak jak pierwotnie. Wszystkie zakładki działają. Można otworzyć sobie dowolne rzeczy i wszystkie ustawienia zostały przeniesione poprawnie. Także mam nadzieję, że i u Ciebie tak właśnie jest. Pozdrawiam, Jacek Oskiera.